Cześć! Dostałam taką saszetkę z Kwehu, którą już sobie otworzyłam, ponieważ nie miałam jak nagrać, ponieważ czym nagrać, ponieważ byłam na dworze, ale mam takie karty i wam je teraz pokażę. Miałam tam Kwehu, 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 ale to jest Pup, a to jest Max. Miałam tam Headhorn, Ironbug, Derodę, Jezu, co to za nazwy? Koi i magnes na Invizimala. To było na tyle z tych kart, ale chciałam wam jeszcze coś powiedzieć. Tak, polecam kanał Invizimals Gaming, ponieważ ten ktoś, ten chłopak mnie też polecił. No tak się nazywa, Invizimals Gaming. To napiszcie tak sobie. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, ja sobie to tylko rozstawię. Tu mi się zgięła karta. Tu, ale to nic. Tu, ale to nic. Chciałam wam jeszcze powiedzieć, podziękować raczej za te moje wszystkie subskrypcje i przepraszam was za to, że nie było tak długo filmików. Chyba z tydzień już nie było tych filmików. No ale tak niestety no wyszło, no przepraszam was, tak? I naprawdę tak polecam właśnie ten kanał. No to na tyle było. No i sorry, że tak się ciągle myliłam, ale teraz jestem w tym tygodniu zakręcona, ponieważ kończy się już rok szkolny i ja nie mam 6 lat. Ten ktoś właśnie z Invizimals Gaming hejtował mnie na początku, ale już chyba mnie nie hejtuje, mam nadzieję. I on, ten chłopak, no pisał mi komentarze, że ja mam 6 lat czy coś. Nie, nie pisał, tylko chyba mówił, ale też chyba pisał, że mam 6 lat, ale ja nie mam 6 lat. Mogę wam nawet nagrać filmik z legitymacją i tam się okaże, że nie mam 6 lat. Poza tym chodzę do trzeciej klasy szkoły podstawowej i teraz będę szła do czwartej klasy, dlatego jestem taka zakręcona. No i polecam ten kanał. No i takie przerwy będą, tak, bo nauka i w ogóle, wiecie. Też nie wiem, jakbym się na wakacjach wyrobiła z tymi filmikami, ale jakoś się tam zrobi. No więc zapraszam na moje właśnie filmiki, do subskrybowania, do lajkowania i polecam właśnie ten kanał. A jeżeli ten chłopak, ten Invizimals Gaming mnie ogląda, bo na pewno mnie ogląda, a może nie, ale jeżeli mnie ogląda, to proponuję sub za sub, więc napisz w komentarzu, czy chcesz sub za sub, subskrypcja za subskrypcję, no inaczej, sub za sub.
A jeżeli nie, no to nie, tak? No to było na tyle. No i zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. I tak często już tych filmików nie będzie i przepraszam Was za to. No to cześć!